Co tak późno?
Tauler prawdopodobnie mieszka w Novigradzie i nie zerwał znajomości z Hammondem. Łączą ich interesy.
Po cichu pośredniczył w handlu żywym towarem. Jest właścicielem statku Perła Wybrzeża, który kursuje na Skellige. Dzisiaj nazywa się Roland Treuger. Oficjalnie jest szanowanym nowigradzkim kupcem i filantropem. Mieszka w rezydencji w Złotym Mieście.
A co z Selizę?
Nie było przy mnie nikogo, kto mógłby się za nią wstawić.
W takim razie chodźmy odwiedzić Taulera.
Mam plan, jak dostać się do środka.
Jeśli plan nie uwzględnia strażników, to pewnie będziesz chciał go zrewidować. Spokojnie, dopóki sami nie zaczną.
Jesteście oczekiwani. Zapraszam.
Czujcie się jak u siebie w domu.
Wiedźmin.
Zgadza się. Pozwólcie, że przedstawię wam moją żonę Letycję oraz dwójkę moich szkrabów. Wiecie, kim jestem. Ja słyszałem o was. Zadawaliście ostatnio dużo pytań na mój temat, a to zawsze zwraca uwagę.
Z jakiej szkoły pochodzisz?
Ze szkoły kota. Obawiam się, że nie zostało nas wielu.
Zrozumiałbym, gdyby Wiedźmin został najemnym zabójcą, ale kupcem?
A czemu nie? Każdy z nas chciał kiedyś zmienić swoje życie. Ja nie poprzestałem na marzeniach. Ponoć żaden wiedźmin nie umarł jeszcze w łóżku. Ja będę pierwszy.
To się jeszcze okaże.
Wiedźmini nie mogą mieć dzieci.
Ale mogą je adoptować, ewentualnie przyjąć pod swój dach wraz z matką i uznać za swoje.
Mój przyjaciel chciałby z tobą porozmawiać.
Chłopcy, odprowadźcie Letycję i dzieci. Zostawcie nas samych. Goście chcą ze mną pomówić. Słucham.
Rozmawiaj z nim, Geralt, bo mnie trafi szlak i zajebie skurwysyna po pierwszym słowie.
Twoja żona wie, kim byłeś?
Nie mamy przed sobą tajemnic. Każdego dnia modli się za mnie. I wiecie co? To chyba działa.
Kurwa mać.
Spokojnie, Lambert.
W dniu oświadczyn wyznałem jej wszystko. Tamtego dnia zacząłem nowe życie z czystym kontem.
Ładnie się tu urządziłeś.
Okazuje się, że mam smykałkę do interesów. Pieniędzy starcza, by utrzymać rodzinę na wysokim poziomie.
I na filantropię.
Instytucja panny Marabelli nie narzeka na małe datki. Podobnie Miejski Fundusz Wdów i Sierot oraz wiele innych.
Pamiętasz jeszcze Aidena? Wiedźmin. Zabójstwo w Ellander. Dobrze opłacone, jak mniemam.
Pamiętam jego i innych. Wszystkiego żałuję. Akurat z Aidenem było inaczej. Wbrew plotkom wcale nie mieliśmy go zabić, ale zostaliśmy do tego zmuszeni, gdy nas zaatakował.
Jaka jest twoja wersja tej historii?
Aiden przyjął zlecenie na odczarowanie córki Duke'a. Wziął pieniądze. Zawalił sprawę i wyjechał, gdy dziewczyna zmarła.
Łżesz!
Nie mieliśmy go zabić. Byliśmy windykatorami. Ponieważ nie miał pieniędzy, zażądaliśmy od niego mieczy. Odmówił. Doszło do awantury. Wien była na stanowisku snajperskim i puściły jej nerwy. Trafiła Aidena w oko. Potem zaczęła opowiadać własną wersję tej historii, żeby zatuszować blamaż.
Wystarczy już tych opowieści.
I co teraz?
Rzeczywiście zmieniłeś się.
Teraz jedyne, na czym mi zależy, to przebaczenie.
Uwierzyłeś w te bzdury? Skurwysyn łże jak z nut.
Zostawmy go, chodź.
Odjebało ci?
Lambert, to jest jedna z tych sytuacji, kiedy trzeba opanować wkurwienie i zaufać przytomnemu przyjacielowi. Chodź!
Kurwa, Geralt. Nie wiem, czy ci to wybaczę.
Chodź, powiedziałem. Zawsze będziesz mógł tu wrócić.
Dziękuję.
Tłumacz się.
Nie mam zamiaru, po prostu uznałem, że Tauler nie zasługuje na to, żeby zamordować go z zimną krwią. Jeśli uważasz inaczej, możesz do niego wrócić. Beze mnie.
Najchętniej bym ci przyjebał. Do zobaczenia za jakiś czas.
Bywaj. Możemy pogadać?
O co chodzi?
Nic się nie zmieniłeś.
Czyżbym słyszał zawód?
Nie, zdziwienie. Ludzie zwykle z wiekiem łagodnieją, a tobie się tylko pogarsza.
Mamusia zawsze mówiła, że jestem wyjątkowy.
Przychodzą mi do głowy inne określenia, ale wyjątkowy też pasuje. Na razie.
Trzymaj się.
Co?
No proszę, jaki dziworok.
Wznośmy modły do potęgi wiecznego ognia, patrona naszego miasta. Tylko niezłomna wiara w moc tego.
Nie mam siły.
Od Jarugi po góry Smocze nie znajdziesz jej.
Kiedy ostatni raz myłeś włosy?
Wedle słów Yennefer z Vengerbergu na Skellige doszło do magicznej eksplozji, która zniszczyła sporą część puszczy i była związana z pojawieniem się Ciri. Geralt wyruszył więc na wyspy, by dołączyć do czarodziejki i wspólnie z nią szukać śladów dziewczyny. Na miejscu
Deszczu tyle, co kot napłakał.
Hejże! Zaczekajcie!
O co chodzi?
Widzę, żeście człowiek w boju i podróżach zaprawiony, a mnie pomocy trzeba. Widzicie, niepokoję się o syna. Dom opuścił i drugi tydzień nie wraca. Zobaczycie, co z nim.
Najpierw porozmawiajmy o nagrodzie.
Miejcie litość dla starego człowieka. Zejdźcie jeszcze parę koron z ceny. Dużo. Będę musiał pożyczyć od rodziny. Ale niech będzie. Nie będę przecież na synu oszczędzał.
Gdzie szukać twojego syna?
W ruinach twierdzy na wschód stąd. Poszedł tam z jakimiś łobuzami z Faroe, co ich w tawernie poznał. Nakładli mu do głowy, że tam jakieś skarby są. Mówiłem, synu, na Faroe żyją sami kłamcy. Nie zadawaj ty się z nimi. Ale on wiedział lepiej.
Po czym go poznam? To, że nie słucha się ojca, może nie wystarczyć. Dość typowe w tym wieku.
Na imię ma Olwę. Wesoły, trochę sepleni. Z wyglądu to się nie wyróżnia. Poza tym, że jak go ostatnio widziałem, miał na sobie żółtą koszulę. Piękna. Nikt takiej we wsi nie ma. Dostał ode mnie przed rokiem, na dzień rodzenia.
To powinno wystarczyć. Rozejrzę się za nim, ale nic nie obiecuję.
A pamiętasz, jak w zeszłym roku Jowe zleciał razem z koniem z klifu?
Tak, młodo chłopak, ale lepiej.
Hej!
Aha.
Dalej.
Czy kort cię obleciał? Szybciej! Tego miecza ja biorę, a kto najlepiej walczyć będzie, dostanie zbroję.
Walczyłeś kiedyś z Wiedźminem?
Raz przyjdzie zdychać. Jedź, Płotka!
Dalej, Płotek, dalej!
I bądź tu pobożny, kurwa!
Co się stało?
To się kurwa stało, że spadłem i roztrzaskałem sobie nogę.
Nie jęcz, Peter, bo aż wstyd słuchać. Weź się w garść. W najgorszym razie Henrik wystruga ci drewnianą nogę. Stary Ole ma taką i nie narzeka.
Stary Ole ma wszy, ślini się i śmierdzi i na to też nie narzeka. Pomożecie mi czy nie?
Jak to się stało, że spadłeś?
Chcieliśmy rozpalić ognisko tam na ramieniu posągu na chwałę swoją i przodków.
No to się chyba udało.
Udało, tylko ogień buchnął tak szybko, że Peter odskoczył i stracił równowagę.
I tak miał szczęście. Upadając z tej wysokości mógł skręcić kark. Co to za posąg?
Ołtarz ku czci Boga wojowników. Każdy, kto odważy się na niego wspiąć i zapalić ognisko, zyskuje przychylność bogów, sławę i...
I wyjątkową szansę na obcięcie nogi przy samej życi. Pomożecie mi w końcu, czy będziecie dalej rozprawiać o religii?
Jaskółcze ziele powinno pomóc. Noga ci się od tego nie zrośnie, ale przynajmniej będzie trochę mniej bolało.
Dzięki, masz naszą wdzięczność po grób.
W moim przypadku to już niedługo, więc nie ciesz się za bardzo.
Zamknij się i pokaż tę nogę. Dzięki jeszcze raz i niech cię bogowie prowadzą.
Kurwa mać, nawet jak mi niedźwiedź rozdarł ramię, to tak nie bolało.
Nie jęcz. Zioła zaczną działać, to cię wezmę do druida. Naprzód!
No!
Ale znajdziesz śmierć. Dawaj!
Tu gnieżdżą się harpie. Naprzód! Dalej, Płotka, dalej!
Znikąd pomocy, znikąd ratunku. Spójrzcie na sakwy. Na niego, synkowie!
Nie gadaj, tylko walcz.
Odpocznij.
Ale nikt inny nie zechce go kupić. Ojo się Kryj. Na niego! A z tyłu go
Żałosne.
Zaraz się sprawi.
Hej! Obiłeś Lugosowi paszczenkę, a teraz tak bez strachu się przechadzasz.
I najlepsza broń na nic, gdy słabe ramię ją dzierży, prawda?
O co chodzi?
Mam waszą zgubę.
Kuliu? Frey, niech będą dzięki. Gdzie go znalazłeś?
Na północy wyspy, przy cmentarzysku wielorybów. Nie pytaj, skąd się tam wziął. To długa historia. W każdym razie nie musisz się martwić o złodziei. Nic ci już nigdy nie ukradną.
Zasłużyłeś na nagrodę. A i ja jeszcze dołożę coś od siebie. Gdyby Kuliu się nie znalazł, musiałbym tę hańbę zmazać własną krwią.
Myślisz, że nasz orkoś ruszy na następną
Jesteś obcy. Wasz swe kroki.
Służymy tej. Jest dziewicą, matką i staruchą.